To była chwila, której nikt się nie spodziewał. Podczas jednego z odcinków popularnego programu muzycznego The Voice of Poland na scenie pojawiła się Ania Karwan, wokalistka, której głos potrafi poruszyć nawet najbardziej wymagających słuchaczy. Zaledwie po kilku sekundach jej występu publiczność zamarła, a potem wybuchła owacjami na stojąco. Jurorzy wymieniali spojrzenia pełne zdumienia. Oto przed nimi stała kobieta, która od pierwszego dźwięku udowodniła, że muzyka to nie tylko technika, ale emocja, prawda i dusza. Jednak to, co miało być kolejnym magicznym momentem muzycznym, przerodziło się w wydarzenie, które natychmiast stało się tematem numer jeden w mediach. Agnieszka Ania Karwan to nazwisko, które od lat budzi uznanie w świecie polskiej muzyki. Artystka znana z takich przebojów jak ta Głupcy czy Słucham cię w radiu co tydzień jest symbolem autentyczności i siły kobiecego głosu. Urodzona w Lubelszczyźnie, od dziecka marzyła o scenie, a jej kariera pełna wzlotów, trudnych decyzji i emocjonalnych tekstów stała się inspiracją dla tysięcy fanów. Dlatego, gdy Ania pojawiła się ponownie przed kamerami, nikt nie spodziewał się, że tego wieczoru zrobi coś, co wywoła prawdziwe poruszenie wśród widzów i mediów. W trakcie występu, po wykonaniu poruszającej ballady, w studiu zapadła cisza. Jurorzy wstali, zachwyceni interpretacją, a prowadzący próbował opanować emocje. I wtedy stało się coś, co zaskoczyło wszystkich. Ania z uśmiechem i łzami w oczach chwyciła mikrofon i powiedziała: Dziś nie tylko śpiewam, dziś chcę się z wami podzielić swoim szczęściem. W przyszłym roku wychodzę za mąż. Słowa te spadły na publiczność jak grom z jasnego nieba. Najpierw było milczenie, a potem wybuch radości, oklasków, krzyków i łez wzruszenia. Na widowni panował entuzjazm, jurorzy nie kryli zaskoczenia. Jeden z nich powiedział: nie dość, że potrafi śpiewać jak nikt inny, to jeszcze potrafi zaskakiwać jak prawdziwa gwiazda. Internet eksplodował. W ciągu kilku minut po emisji fragment występu z jej wyznaniem pojawił się w sieci, a hashtag Ania Karwan stał się trendem numer jeden w Polsce. Fani gratulowali, celebryci udostępniali nagranie, a media opisywały moment jako najpiękniejszy szok tego sezonu. To, co miało być zwykłym muzycznym wieczorem, zamieniło się w święto miłości i emocji. Wokalistka, która przez lata znana była z melancholijnych utworów o tęsknocie i samotności, w jednej chwili pokazała inną stronę, pełną szczęścia, wdzięczności i nadziei.
Jak napisał jeden z portali, Ania Karwan nie tylko śpiewa, ale żyje tak jak śpiewa, z sercem na dłoni. I właśnie dlatego jej szczere, osobiste wyznanie stało się jednym z najbardziej komentowanych momentów w polskim show biznesie ostatnich miesięcy. Wystarczyło kilka minut, by scena, na której występowała Ania Karwan, zmieniła się z miejsca muzycznej magii w prawdziwy emocjonalny spektakl. Jej głos, głęboki, pełen drżenia i autentyczności, przeszył ciszę studia jak promień światła. Publiczność wstrzymała oddech, a jurorzy spoglądali na siebie z zachwytem i niedowierzaniem. To był ten moment, kiedy talent spotyka się z prawdą, a artystka przestaje tylko śpiewać, zaczyna mówić prosto z serca. Po ostatnim akordzie zapadła cisza, ale zamiast słów wdzięczności za owację, Ania zrobiła coś, czego nikt się nie spodziewał. Z uśmiechem, w którym mieszały się wzruszenie i radość, powiedziała: To dla mnie szczególny wieczór, chcę wam coś powiedzieć. W przyszłym roku wychodzę za mąż. Publiczność eksplodowała. Oklaski, krzyki, łzy, kamery błyskające w każdą stronę. Jurorzy wstali, bijąc brawo i obejmując się nawzajem, jakby byli świadkami chwili, która przekracza granice show biznesu. Jeden z nich, wyraźnie wzruszony, powiedział: Nie ma większego szczęścia niż widzieć artystkę, która odnajduje nie tylko głos, ale i miłość. Widzowie w domu przeżywali to tak, jakby słuchali wyznania przyjaciela. Hashtag Ania Karwan w ciągu kilku minut stał się numerem jeden w trendach na Twitterze i Instagramie. Filmik z wyznaniem został obejrzany ponad milion razy w mniej niż dobę, a pod nim pojawiły się tysiące komentarzy. Fani pisali: to najpiękniejsze wyznanie w historii programu. Ania, zasługujesz na wszystko, co najlepsze. Dziękujemy, że dzielisz się swoim szczęściem. Media natychmiast podchwyciły temat, a portale plotkarskie publikowały nagłówki w stylu Bomba emocji na scenie. Ania Karwan zaskakuje, ujawnia, że wychodzi za mąż. Publiczność w euforii po wyznaniu wokalistki. W programach porannych i talk show już następnego dnia trwała gorąca dyskusja. Niektórzy komentatorzy nazwali jej gest manifestem szczerości w czasach wyreżyserowanych emocji. Inni chwalili ją za odwagę. Jeden z jurorów zapytany o ten moment powiedział: To było tak prawdziwe, że nawet realizatorzy zapomnieli, że wciąż nagrywamy. W studiu było tylko serce, głos i prawda. Ale wraz z euforią przyszła też fala pytań.
Kim jest tajemniczy mężczyzna, który skradł serce jednej z najpopularniejszych wokalistek w kraju? Jak udało jej się utrzymać wszystko w tajemnicy? I dlaczego wybrała właśnie ten moment, by to ogłosić? Wkrótce pojawiły się pierwsze przecieki. Zaufane źródła z branży muzycznej zdradziły, że Ania poznała swojego partnera podczas pracy nad nowym albumem, nad którym pracowała od miesięcy. To on miał wspierać ją w trudnych chwilach, motywować do dalszej pracy i przypominać, że życie nie kończy się na scenie. Według doniesień para jest zaręczona już od kilku miesięcy. Ceremonia zaręczyn miała odbyć się w kameralnym gronie w jednym z podwarszawskich dworków, gdzie Ania spędzała czas na nagraniach. Nikt z mediów się o tym nie dowiedział, aż do teraz. Dopiero po udanym występie, kiedy emocje i światła reflektorów osiągnęły punkt kulminacyjny, artystka postanowiła ujawnić swoją tajemnicę. Jak przyznała w rozmowie zakulisowej, to był ten moment, w którym wszystko wreszcie stało się jasne. Chciałam, żeby moi fani dowiedzieli się tego ode mnie, nie z plotek. To szczere wyznanie wzruszyło nawet najbardziej cynicznych obserwatorów. Jej menedżer powiedział mediom, Ania jest typem artystki, która nigdy nie robi niczego dla rozgłosu. Jeśli coś mówi, to dlatego, że naprawdę to czuje. To zdanie stało się kwintesencją wieczoru. Na Instagramie Ania opublikowała zdjęcie z podpisem „Najpiękniejsze melodie to te, które gramy razem”. Pod fotografią pojawiły się gratulacje od największych nazwisk polskiej sceny muzycznej. Od Kaja, przez Darię Zawiałow po Dawida Podsiadło. Każdy chciał być częścią tego momentu. Nie zabrakło też reakcji ze strony branży. Redakcje muzyczne określiły jej występ jako połączenie perfekcji wokalnej i emocjonalnej prawdy, a dziennikarze zauważyli, że dzięki temu wyznaniu Ania Karwan złamała konwencję show telewizyjnego, zamieniając go w szczere spotkanie z ludźmi. Tymczasem w sieci zaczęły pojawiać się zdjęcia sprzed kilku miesięcy. Ania uśmiechnięta w pierścionku na palcu podczas jednego z koncertów w Krakowie. Wtedy nikt nie zwrócił na to uwagi, teraz stało się to dowodem, że radość, którą ukrywała, była z nią już od dawna. Wielu fanów uważa, że ta chwila na scenie była nie tylko gestem miłości, ale też symbolem nowego etapu w jej karierze, pełnego światła, wdzięczności i równowagi. Jedno jest pewne, tego wieczoru Ania Karwan nie tylko zachwyciła głosem, ale poruszyła miliony serc, udowadniając, że prawdziwe emocje nigdy nie potrzebują scenariusza. Od tego wieczoru nic już nie było takie samo. Media żyły tylko jednym tematem, radosnym wyznaniem Ani Karwan, które w kilka chwil obiegło całą Polskę.
Wszędzie, od portali plotkarskich po programy informacyjne, mówiono o tej chwili, która połączyła ludzi niezależnie od wieku i gustu muzycznego. Nagranie z występu stało się wiralem udostępniane przez fanów, przyjaciół i celebrytów, którzy zgodnie twierdzili, że to nie była zwykła deklaracja, lecz szczery, ludzki gest miłości. Emocje, które zapanowały w studiu, udzieliły się milionom widzów. W komentarzach powtarzało się jedno zdanie. Tego nie da się zaplanować. To była prawda. Tymczasem coraz więcej osób z branży zaczęło ujawniać kulisy przygotowań do występu. Okazało się, że Ania przez wiele tygodni planowała tę chwilę, ale tylko nieliczni wiedzieli o jej zamiarach. Jeden z realizatorów zdradził w rozmowie z mediami, że tuż przed wejściem na scenę artystka była wyjątkowo spokojna, jakby wiedziała, że za kilka minut coś w jej życiu się zmieni. W garderobie miała powtarzać do siebie cicho: to jest ten moment. Dla wszystkich, którzy ją znają, to zdanie stało się teraz symbolem odwagi i spełnienia. Wieczorem po emisji programu Ania pojawiła się na krótkim live na swoim profilu, gdzie dziękowała fanom za miłość i wsparcie. Z delikatnym uśmiechem mówiła, że czuje się najszczęśliwszą kobietą na świecie, a jej głos zdradzał emocje, których nie potrafiła ukryć. W tle widać było kwiaty, które przesyłali jej widzowie i kartki z gratulacjami, jakie zaczęły napływać do wytwórni już w kilka godzin po ogłoszeniu. Był to moment, który połączył scenę i codzienność, artystkę i publiczność, życie prywatne i zawodowe w jedną harmonijną melodię. Jednak jak to często bywa, tam gdzie pojawia się radość, zaraz rodzą się pytania. Dziennikarze zaczęli dociekać, kim jest mężczyzna, który zdobył serce wokalistki. Wkrótce pojawiły się pierwsze domysły. Niektórzy sugerowali, że to producent muzyczny, z którym Ania współpracowała przy swoim najnowszym albumie. Inni pisali o tajemniczym kompozytorze, który od dawna pozostaje w jej cieniu. Sama artystka nie potwierdziła tych informacji, uśmiechając się tylko i mówiąc: niech to będzie nasza prywatna historia, jeszcze przyjdzie czas, by o niej opowiedzieć. Ten krótki komentarz tylko podsycił ciekawość. W kolejnych dniach media analizowały każdy szczegół, od zdjęć z prób po stylizację, w której pojawiła się tego wieczoru. Zwracano uwagę, że pierścionek, który błyszczał na jej dłoni, był widoczny już podczas wcześniejszych występów, ale nikt nie skojarzył tego z zaręczynami. Niektórzy internauci wracali do wywiadów sprzed miesięcy, w których Ania mówiła, że nauczyła się, że prawdziwe szczęście przychodzi wtedy, gdy przestajemy go szukać.
Dziś te słowa nabrały zupełnie nowego znaczenia. W branży muzycznej mówi się, że ta chwila może oznaczać początek nowego etapu nie tylko w jej życiu osobistym, ale też artystycznym. Ania ma w planach trasę koncertową promującą album inspirowany nowym początkiem, a jej menedżer zapowiedział, że wkrótce ukaże się singiel, który powstał właśnie z myślą o tej miłości. Na zapleczu wytwórni panuje euforia, bo od lat żadna wiadomość z polskiej sceny muzycznej nie wywołała takiego poruszenia. Fani jednak najbardziej zapamiętają to jedno ujęcie: Anię stojącą na scenie w blasku świateł, z mikrofonem w dłoni, uśmiechniętą przez łzy, kiedy mówi: to najpiękniejszy czas w moim życiu. W tej sekundzie nie była tylko artystką, była kobietą, która miała odwagę dzielić się szczęściem. I właśnie to sprawiło, że jej występ przestał być wydarzeniem telewizyjnym, stał się emocją, której nikt nie potrafi zapomnieć. Radość, którą Ania Karwan wniosła na scenę, nie skończyła się wraz z ostatnim dźwiękiem piosenki, wręcz przeciwnie. To był dopiero początek fali emocji, jaka przetoczyła się przez media, portale społecznościowe i serca fanów. Wystarczyło jedno wyznanie, by wokalistka stała się symbolem nadziei, szczerości i nowego początku. Jej historia zaczęła krążyć po internecie jak wirus, fragmenty występu, zdjęcia, nagrania zza kulis, a także komentarze gwiazd, które otwarcie gratulowały jej odwagi i szczęścia. Takich chwil potrzebuje ten świat. Prawdy, emocji i miłości, napisała jedna z koleżanek z branży. Wśród tysięcy komentarzy pojawiło się także coś, co rozbudziło jeszcze większą ciekawość. Jeden z fanów, który twierdzi, że był obecny podczas prób generalnych, napisał, że Ania już wtedy wydawała się nienaturalnie promienna, a w pewnym momencie rozmawiała z kimś z produkcji o tajemniczym gościu, który miał być wśród publiczności. To wystarczyło, by internet zaczął spekulować, że jej narzeczony mógł znajdować się tego wieczoru na widowni, obserwując ten moment z ukrycia. Na kilku amatorskich nagraniach z publiczności rzeczywiście widać sylwetkę mężczyzny w pierwszym rzędzie, który w chwili wyznania Ani wstaje i bije brawo z widocznym wzruszeniem. Czy to on? Czy to właśnie do niego skierowała swoje słowa, kiedy mówiła o najszczęśliwszym czasie w życiu? Żadne potwierdzenie nie padło, ale zainteresowanie tylko rosło. Dziennikarze zaczęli przeszukiwać archiwa zdjęć z wydarzeń branżowych, próbując ustalić, kim może być tajemniczy ukochany wokalistki. Niektórzy twierdzą, że to producent muzyczny, inni, że gitarzysta, z którym współpracowała podczas trasy koncertowej. Wytwórnia milczy, a sama Ania odpowiada krótko: wszystko w swoim czasie, teraz po prostu cieszę się życiem.
Jej słowa, wypowiedziane z uśmiechem i spokojem, jedynie podsyciły emocje, a media ochrzciły tę historię mianem najbardziej romantycznej tajemnicy roku. Na Instagramie artystki pojawił się też nowy post. Zdjęcie dłoni splecionych w zachodzie słońca, podpisane jednym zdaniem: kiedy muzyka milknie, zostaje tylko miłość. Zdjęcie natychmiast stało się wiralem, zdobywając setki tysięcy polubień i tysiące komentarzy. Dla wielu ten gest był potwierdzeniem, że historia ma jeszcze ciąg dalszy, że w cieniu kamer dzieje się coś wyjątkowego, coś, co Ania wciąż pragnie zachować tylko dla siebie. W tym całym zgiełku medialnym pozostaje jedno niepodważalne. Artystka udowodniła, że szczęście nie potrzebuje skandalu, by stać się sensacją. Jej wyznanie było czyste, proste i prawdziwe, a właśnie dlatego dotknęło tylu ludzi. Jak napisał jeden z krytyków muzycznych, to była nie tylko zapowiedź ślubu, to był hymn o miłości, która wciąż potrafi zaskakiwać. Ale historia się nie kończy. Z naszych nieoficjalnych źródeł wynika, że już w najbliższych tygodniach Ania planuje zdradzić więcej szczegółów dotyczących uroczystości. W kuluarach mówi się, że przygotowania ruszyły pełną parą, a wśród gości mają znaleźć się największe nazwiska polskiej sceny muzycznej. Co więcej, plotki sugerują, że ceremonia może odbyć się nie w Polsce, lecz za granicą, w miejscu szczególnie bliskim parze. Czy to prawda? Na razie nikt nie chce potwierdzić, ale jeśli to się okaże faktem, będzie to jedno z najbardziej wyczekiwanych wydarzeń w showbiznesie. Jedno jest pewne. Ta historia jeszcze się nie skończyła. Ania Karwan właśnie rozpoczęła nowy rozdział swojego życia, a jej publiczność z zapartym tchem czeka na kolejne. Dlatego jeśli chcesz poznać prawdę o tajemniczym narzeczonym, o miejscu ceremonii i kulisach przygotowań do ślubu, zostań z nami. Subskrybuj nasz kanał i włącz powiadomienia, by nie przegapić następnego materiału, w którym ujawnimy ekskluzywne informacje prosto z otoczenia wokalistki. Już wkrótce powrócimy z kolejnym odcinkiem, w którym odkryjemy, kim naprawdę jest mężczyzna, który sprawił, że serce Ani Karwan bije w rytmie nowej melodii.